Witam portal iFrancja w Stacji Naukowej Polskiej Akademii Nauk w Paryżu. Nazywam się Kamil Szafrański i pomimo wyjątkowych okoliczności związanych z obecną sytuacją sanitarną, w kwietniu miałem zaszczyt objąć stanowisko dyrektora stacji. Zwracam się do Państwa dzięki uprzejmości portalu iFrancja. Pragnę przywitać się i krótko przedstawić działalność naszej instytucji naukowej w Paryżu. Z wykształcenia jestem mikrobiologiem, a tytuł doktora nauk przyrodniczych ze specjalizacją mikrobiologii morskiej uzyskałem na Uniwersytecie Marii i Piotra Curie w Paryżu. W tej dziedzinie mam za sobą dziesięcioletnie doświadczenie zarówno w pracy naukowej, jak i organizacyjnej. Moje badania podczas doktoratu dotyczyły cykli życiowych bakterii, które żyją w symbiozie z małżami w głębokich ekosystemach oceanicznych. Brałem udział w trzech rejsach na grzbiecie śródatlantyckim, gdzie przeprowadzałem eksperymenty in vivo na małżach różnych gatunków, które zostały wyłowione w pobliżu kominów hydrotermalnych, a następnie utrzymywane na pokładzie w akwariach wysokociśnieniowych. Po 2 latach stażu postdoc w dziedzinie ekologii drobnoustrojów w CNRS-ie w Orsay zostałem koordynatorem międzynarodowego programu naukowego InterReach, który zajmuje się współpracą w badaniach dna oceanu. Tym chętniej zmierzę się teraz z nowymi wyzwaniami, jakie czekają mnie w zakresie polsko-francuskich relacji naukowych. Stacja Naukowa Polskiej Akademii Nauk w Paryżu stawia sobie za cel działanie na rzecz rozwoju szeroko rozumianej współpracy naukowej między Polską a Francją. W praktyce oznacza to promocję polskiej nauki poprzez organizację wydarzeń o charakterze naukowym, takich jak sympozja, konferencje czy wykłady w wielu różnych dziedzinach nauki. Oznacza to także rozwój współpracy naukowej między Polską a Francją i krajami frankofońskimi, rozwijanie kontaktów naukowych i kulturalnych polsko-francuskich, ale również wsparcie logistyczne polskich naukowców, stażystów i doktorantów, którzy przybywają do Francji w celach badawczych lub edukacyjnych. Wraz z zespołem merytorycznym w składzie dr Aneta Bassa, dr Magdalena Sajdak i dr Adam Knapik pozostajemy w służbie polskiej nauki we Francji. W miarę naszych specjalizacji i możliwości oraz nawiązanych już kontaktów z francuskimi instytucjami badawczymi możemy służyć pomocą w wyszukiwaniu partnerów dla polskich projektów naukowych. Ostatnie tygodnie były dla nas wszystkich czasem bardzo trudnym. Pojawienie się epidemii COVID-19, a także związanych z nią obostrzeń sanitarnych spowodowało, że musieliśmy odwołać wszystkie zaplanowane na wiosnę tego roku wydarzenia w stacji naukowej w Paryżu.
Chociaż nie możemy obecnie gościć Państwa w naszym budynku przy Lauriston, zachęcamy do śledzenia aktualności naukowych, które regularnie publikujemy na profilu Académie Polonaise des Sciences na Facebooku. Znajdą tam Państwo informacje dotyczące osiągnięć badaczy z różnych instytutów PAN, oferty polskich programów stypendialnych, a także ciekawostki na temat współpracy i relacji naukowych polsko-francuskich. Zapraszamy także do zapoznania się z programem wydarzeń, które zaplanowaliśmy na jesień tego roku. Mam nadzieję na możliwość szybkiego wznowienia regularnej działalności Stacji Naukowej PAN w Paryżu oraz na spotkanie się z Państwem osobiście w naszej siedzibie. Dziękuję.